Siemka wszystkim, tutaj Królik, a przed wami gra Eudemons Online. Przynajmniej e, tak myślę, że to się czyta. Jest to dwudziesty drugi odcinek Królik gra w M M O, jak widzicie. E, i spróbujemy sobie w to pograć, nie mam <laughs> pojęcia, jak to się ma. Staram się coś, coś tu wykombinować. Generalnie zrobiłem sobie, jak widzicie, postać nową. I jesteśmy w jakimś mieście. Mam nadzieję, że będzie bardziej zwariowany odcinek <laughs> niż ostatnio. Jeśli wiecie, o czym mówię. Myślałem na początku, że to jest gra przeglądarkowa, bo... No sorry. <laughs> Nie wygląda ona jak y, World of Warcraft albo... Albo, albo jakiś Runes of Magic. Dlatego myślałem, że może to jest po prostu w przeglądarce, ale y, chciałem uruchomić grę, a tu wyskakuje, że muszę pobrać półtorej giga. Także się zdziwiłem, mówię. Co to za gra, kurde, ja jej nie znam. Ale widzę, że dużo nie straciłem, <laughs> jak na razie. Start. No i co jest? Aha, fajnie, nie mogę ruszać myszką. W każdym razie to, tak mówiąc, jak już gadamy o tych grach M M O, bo w sumie ta seria jest o grach M M O, to wczoraj w Empiku za cztery dychy kupiłem Battle Chesta do... No wiem. <laughs> Aha. Dobra. Yy, Battle Chesta kupiłem za cztery dychy, czyli yy, World of Warcraft z wszystkimi dodatkami do Mists of Pandaria łącznie. Czyli Burning Crusade, Wrath of the Lich King, Cataclysm? Tak, Cataclysm. Cataclysm chyba. I Mists of Pandaria. Dobra. Ten, ten tutorial widzę do dupy jest. Jak tu się włącza jakąś mapę? Ja chcę expić. To jest mój cel jak na razie. Ale jak widzicie, gra mi nie za bardzo na to pozwala. I już widzę, że ta gra jest mniej przystępna jak Tibia. A Tibia nie należy do przystępnych gier. W ogóle jakaś fabuła tam w tej grze jest i w ogóle yy, ta gra świeci bardzo pustkami, dlatego jeśli macie zamiar tutaj władować yy, tysiące złotych, to raczej nie polecam, bo Inventory. Wow. Dobra, idziemy w tamtą stronę, zobaczymy, jak się gra ma. <clears throat> W ogóle o samym fakcie y, niepopularności tej gry świadczy y, to, że był wolny nick Królik, <laughs> co jest w grach M M O bardzo rzadko. Udało mi się, pamiętam raz w Runes of Magic, kiedy nowy serwer startował, to udało mi się zaklepać. Ale tak to zawsze muszę jakiś X na przykład dodawać na końcu, albo Króliks, żeby był królik, albo kry, yy, albo z dwa U w środku, w sensie O, krolik. No, widzę, że się, widzę, że mnie to nie ominie. Dlatego pooglądamy sobie. Jeśli przez cztery minuty jeszcze nie ten, nie będzie żadnej walki, to najwyżej przerwę i to najwyżej przerwę i pokażę wam walkę później. Tak w ogóle dziwne, jak oni to zrobili, że ja nie mogę ruszyć myszką. Mnie to bardzo zastanawia. Chociaż w sumie w C S-ie jak myszka też nie, yy, też nie działa, tylko ruszamy ekranem. Dlatego jakoś pewnie da się to zrobić. Nie znam się na technicznych rzeczach. Jak widzicie, tytułowe eudemony, czy jak to tam można przetłumaczyć, to są takie jakieś przydupasy nasze. Mm. No szpiron. Aha! Czyli, czyli, czyli jakiś quest tu będzie, dobra. Dobra. No. Kurde. Te gry coraz mniej przystępne są, albo ja się starzeję. <laughs> Bo jeśli ja nie ogarniam, gdzie mam iść, w ogóle mam siedem procent expa. O, tu jest, dobra, tu jest, widzę.
No, dobra. I idziemy szukać jakichś mobów. Mam nadzieję, że będą tutaj z tej strony. Wyjdźmy z miasta. Ja chcę jakieś dzikie psy, jak to mówią niektórzy. Chcemy zobaczyć walkę. E, nawet widzicie, jest trochę tych ludzi, tylko że oni wszyscy podobni do siebie są. I prawdopodobnie to są jacyś, kurde, Chińczycy, że tak powiem, albo Koreańczycy. Bo nikt normalny w takie gry nie gra, za przeproszeniem. Ale to było brzydkie, kurde. Przepraszam twórców gry. Dobra, jest tu, widzicie. Jest tu, widzicie, jakiś... Ej, walka nie wygląda tak źle, kurde. To, to mnie teraz dziwili. Ale coś czuję, że to jest taki typowy grinder, bo quest widzieliście. Ale trochę sobie tutaj podekspimy. Zobaczymy, co się stanie, jak wbijemy drugi level. W ogóle normalnie zaskoczyli mnie trochę. Bronze Equipment Chest. Walka jak na, kurde, taką widać niezbyt bardzo budżetową grę jest fajna, to mają szacun. Kurde, chyba zacznę oceny wystawiać tym grom. <laughs> Bo i tak nie robię już recenzji, a tak to przynajmniej ktoś by mógł wiedzieć, jak ten, jak mniej więcej ocenię tą grę. W ogóle pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają do końca ten mo mojego królika gra w M M O, bo myślałem, że nie ma takich ludzi, ja sobie tylko pierdzielę do siebie. Ale są ludzie według statystyk, którzy oglądają całość, chyba że na przykład włączają i idą sobie na kawę zrobić, no to... Mm. Kurde. Aha. Wow, fajne. Kurde, widzieliście? Dziewiąty level tak wbiłem. Próbujemy to. Jedenasty. Jakie głupie w ogóle. Gdzie on poszedł w ogóle? Stój! Poszedł jakiegoś questa wykonać? Nie.
Kurde. To w sumie teraz będę pamiętał, że coś takiego jest, <laughs> że jak skrzynkę z, tutaj jakąś odkryjemy. Co to jest? Yy, to możemy to... Aha. To <laughs> możemy to wymienić za exp. Kurde. Nigdy się nie spotkałem z czymś takim w grze, że nie grałem nigdy po, w poprzednio w tą produkcję, <laughs> mam trzynasty level w ogóle. Jakie głupie. Pewnie tak samo jak Silk Road, Silk Road, który rozdaje y, swoje mm, produkty, produkty powiedzmy, no. Za mikropłatności za darmo, to może tu to też tak już działa, że nikt nie chce w to grać i normalnie zaskoczyli mnie w tym momencie. Jeśli ktoś chce, bo oczywiście ostatnio nie było konkursu, że tak powiem, zapomniałem o tym, to tam mogę te dwie, trzysta, dwie, no, dwieście dziewięćdziesiąt golda komuś oddać. Tylko trzeba się odezwać do mnie. Oczywiście dwadzieścia cztery godziny po publikacji, bo no, szanujmy się, nie będę tego trzymał na dysku specjalnie. Także dzięki, no. Jeszcze wspominając, no to rob-, robimy teraz film o PlayStation jeden na Ekspicielach, bo miałem o tym mówić zawsze, więc widzicie, tak to jest. No, to był eudemons, a ja byłem Królik, także dzięki. Na razie.